Pobierasz zasiłek macierzyński? Złóż wniosek o podwyżkę. Masz czas do siedemnastego maja. Osoby, które na dzień dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego pobierały zasiłek macierzyński, mogą złożyć wniosek o przeliczenie w celu uzyskania wyższego świadczenia. Na złożenie wniosku jest czas do siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Od dwudziestego szóstego kwietnia zasiłek macierzyński jest wyższy i za czas urlopu macierzyńskiego wynosi on sto procent, a za czas urlopu rodzicielskiego wynosi siedemdziesiąt procent. Jeśli matka dziecka do dwudziestu jeden dni po porodzie lub po przyjęciu dziecka na wychowanie złoży wniosek o tak zwany długi urlop macierzyński, czyli o całość tego urlopu, całość świadczenia będzie wynosiła osiemdziesiąt jeden i pół procent. Wniosek należy złożyć do płatnika zasiłku, czyli albo do pracodawcy, zleceniodawcy lub do zusu. Ważne, skąd otrzymujesz przelew tytułem zasiłku macierzyńskiego. Wniosek składany do pracodawcy lub zleceniodawcy powinien mieć formę pisemną. Wniosek do ZUS możesz złożyć po zalogowaniu się do P U E ZUS na formularzu P O G, P O G.